Kolejny rok za nami, kolejny rok zakończyło również Stowarzyszenie Sursum Corda. Jaki był ten rok?
No, muszę powiedzieć, że bardzo udany pod wieloma względami, ale też bardzo pracowity, co za tym idzie. Z jednej strony cieszymy się bardzo z efektów pracy, jakie przyniósł ten rok. Takie najważniejsze sukcesy, którymi mógłbym się tutaj teraz podzielić, to myślę, że masa pracy, którą zrealizowali wolontariusze. To jest niebywała radość dla nas, że te nasze wysiłki w animowaniu wolontariatu tutaj w regionie sądeckim, w ogóle w województwie małopolskim przynoszą świetne efekty. W tym roku współpracowaliśmy z 863 wolontariuszami, którzy przepracowali ponad 50 tysięcy godzin. To jest masa czasu współpracy, pracy, spotkań z drugim człowiekiem, pięknych relacji, wspaniałych, wzruszających chwil i naprawdę efektywnej, wspaniałej pracy młodych. I za to im się należy wielki ukłon, podziękowanie i słowo uznania. Drugim takim sukcesem, myślę istotnym, to program na ratunek. Nie spodziewaliśmy się, zaczynając w 2007 roku, że tak rozwinie się program na ratunek, że będą z jednej strony takie potrzeby, a z drugiej strony uda się przy współpracy z ludźmi naprawdę wielkiego serca, bo to tak trzeba powiedzieć o tych wszystkich darczyńcach, tych wszystkich, którzy wspierają na różne, najróżniejsze sposoby program na ratunek, ratować ludzkie życie. W tym roku program na ratunek niósł pomoc 12 osobom, bo były i dzieci, i osoby starsze. Myślę, że najbardziej poruszające to były te wszystkie operacje związane z zagrożeniem życia bezpośredniego. Chodzi o dzieci, które były operowane w Monachium przez profesora Malca. No i piękne, niedawne spotkanie podsumowujące całe to przedsięwzięcie, spotkanie profesora Malca, który po telefonie od nas, czy może by się chciał spotkać, powiedział oczywiście, że nie ma sprawy, wsiadł w samochód, przejechał 1000 kilometrów i przyjechał dla piątki dzieci, które operował do tej pory naszych do Rytra. Wspaniałe, wzruszające spotkanie. Tak, były problemy różnego rodzaju, natomiast myślę, że to, jak profesor dał się poznać, jakim jest człowiekiem, nie tylko specjalistą, kardiologiem, wybitnym światowym specjalistą w tym zakresie, ale także przede wszystkim człowiekiem, który nie tylko leczy serce, ale przede wszystkim ma też serce dla swoich pacjentów, no to na długo zapadnie w naszej pamięci. Pięknym też spotkaniem takim dla nas poruszającym było spotkanie z panią doktor Wandą Półtawską, przyjaciółką Ojca Świętego. Myślę, że też wszyscy pamiętamy to poruszające spotkanie kilkugodzinne w Miejskim Ośrodku Kultury w Nowym Sączu. No i oczywiście program Starszy Brat, Starsza Siostra to jest też taki nasz kluczowy, sztandarowy, można powiedzieć, projekt, który towarzyszy nam od 2002 roku. W tym roku 33 dzieci było objętych pomocą wolontariuszy. Program polega, przypomnę, na tym, że wolontariusz pracuje w indywidualnej relacji ze swoim podopiecznym. Są to dzieci ze szkół podstawowych z miasta Nowego Sącza. Też piękne efekty Poczucie wartości budowane u dzieci, radość, uśmiech, takie prawdziwe, szczęśliwe dzieciństwo. No i też okazja do tego, żeby budować też sukcesy, te sukcesy edukacyjne, które są każdemu przecież potrzebne do tego, aby prawidłowo, dobrze i pozytywnie funkcjonować, bo to tak naprawdę siła każdego młodego człowieka, szczególnie dziecka.
W ostatnich kilku miesiącach, ostatnich miesiącach tego starego 2009 roku stowarzyszenie zbierało pieniądze na operację dwóch chłopców, Szymona i Józka.
Zgadza się i w tej przerwie między świętami a Sylwestrem już w znacznej części pozbyliśmy się tych pieniędzy, to znaczy w praktyce, że dokonaliśmy przelewów na konto kliniki w Monachium. W najbliższą sobotę Szymon wyjeżdża z rodzicami już do Niemiec. Tydzień później opuszcza nas Józek, no ale mamy nadzieję, że będą jak najszybciej do nas docierały dobre informacje, że efekty tych operacji będą pozytywne, no i wrócą cali szczęśliwi, zdrowi. Szymon, 5,5-letni chłopiec ze Starego Sącza, Józek też inne zupełnie przedsięwzięcie, bo 18-latek, który też wymagał szybkiej interwencji chirurgicznej. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku czeka go matura i będzie ją mógł zdać w pełni sprawny, w pełni zdrowy, z normalnie pracującym sercem.
Pytam nie bez powodu, bo właśnie specjalnie na leczenie tych dwóch chłopców została zorganizowana aukcja, na którą dary dała aktorka Katarzyna Zielińska, starosądeczanka.
Tak, pani Kasia się bardzo żywo i konkretnie zaangażowała w pomoc na rzecz Szymona. Efekty tego są też niebagatelne, ponieważ w drugim pokoju obok mamy całą masę różnego rodzaju darów, gadżetów, książek, zdjęć, plakatów, płyt itd., itd. Od czołówki aktorskiej w Polsce. Wiem, że przy każdej okazji, gdy tylko się spotykała w telewizji ze znanymi osobami, to prosiła o tego typu rzeczy, nikt nie odmówił, stąd tego świetne efekty. Też siostra mamy Szymona bardzo była zaangażowana w całe to przedsięwzięcie. Efekt tego jest taki, że też mamy od czołowych polskich kabaretów przekazane płyty, autografy, różnego rodzaju inne upominki. Nie zawiedli też sądeccy artyści, dwóch wspaniałych malarzy, pan Wacław Jagielski i pan Lebdowicz przekazali swoje dwa naprawdę piękne i duże obrazy, które można w tym tygodniu jeszcze oglądać w MCK Sokół, bo tam są prezentowane przed aukcją. Mamy nadzieję, że znajdą swoich też dobrych kupców. No i też sportowcy tutaj świetnie się pokazali. Główna zasługa tutaj to pana majora Andrzeja Kercza, który bardzo tutaj też się zaangażował w całe to przedsięwzięcie, bo myślę, że Szymon też bardzo dla nich bliskim jest chłopcem z tego względu, że to jest syn jednego z ich kolegów z pracy ze Straży Granicznej. No i mamy znowu piłkę reprezentacji Polski, piłkę czołowych zespołów z Ekstraklasy Polskiej, mamy inne też piłki, mamy piłki siatkowe. To wszystko można licytować, to wszystko można kupić. W ten sposób można ratować życie. Chociaż powiem, że znowu była sytuacja taka, że mieliśmy zamiar, że to wspomoże akcję dla Szymona i Józka. Miło nas zaskoczyła rzeczywistość, bo okazało się, że znowu darczyńcy pospieszyli szybciej z pomocą, niż my sobie to wyobrażaliśmy. Także chłopcy są obydwaj zabezpieczeni, nawet pewne środki finansowe zostaną przeznaczone na kolejnych podopiecznych programu na ratunek, ale chcemy w ten sposób pomóc kolejnym dzieciom, które się do nas zgłaszają, które będą wymagały czy to operacji serca, mamy kolejnego chłopca przygotowywanego do operacji w Monachium, czy innym dzieciom, które są wdrażane w tym momencie już do programu na ratunek, przygotowywane, weryfikowane ich sytuacje. Więc każdy grosz tutaj ma wielkie znaczenie. To jest każda złotówka, która jest przeznaczana na ratowanie zdrowia życia ludzkiego, ma swoją bezcenną wartość. I mamy nadzieję, że dając w zamian te wspaniałe przedmioty, będziemy mogli jeszcze skuteczniej i lepiej pomagać dzieciom potrzebującym. A zachęcam, bo naprawdę jest tego wiele i praktycznie każdy może znaleźć coś dla siebie. Aukcja części przedmiotów jest prowadzona za pośrednictwem serwisu Allegro, a druga część jest licytowana za pośrednictwem naszych stron internetowych. To z myślą o tych, którzy z kolei na przykład nie mają konta na Allegro, żeby też mogli mieć tutaj w tym kierunku dostęp. No i w piątek jeszcze jedno takie przedsięwzięcie bardzo miłe i też związane z programem na ratunek. Tak, w najbliższy piątek w sali prezentacyjnej Sądeckiego Ratusza spotkamy się z grupą sympatycznych dzieci w wieku 4 do 14 lat, uzdolnionych muzycznie, koncert pianistyczny i wokalny. Zapraszam na wspólne kolędowanie, na wspólne wysłuchanie też ich repertuaru muzycznego. Autorska szkoła pianistyczna pani Ludmiły Bas zadeklarowała taką chęć współpracy. Urząd Miasta wspomógł nas użyczeniem sali. No i mam nadzieję, że to będzie też takie miłe, sympatyczne, kulturalne wydarzenie w mieście. Przy okazji też pomoc podopiecznym programu na ratunek.
Wstęp wolny na koncert, czy bilety trzeba kupować?
Wstęp jest wolny. Właśnie wyszliśmy z tego założenia, że trochę inaczej zrobimy. Jest to z jednej strony też dla nas nowe doświadczenie, pierwszy raz robimy coś takiego, więc wstęp jest wolny, wszystkich zapraszamy. W pierwszej kolejności będą osoby wchodziły, które mają wejściówki. Te wejściówki można za naszym pośrednictwem tutaj otrzymać w biurze na ulicy Lwowskiej 11. Od 9 do 19 jesteśmy, więc w każdej chwili można zaglądnąć. Chociaż mam nadzieję, że sala jest pojemna i zmieścimy wszystkich chętnych. Natomiast wolne datki będziemy przyjmować. Wyszliśmy z tego założenia, że każdy będzie chciał pomóc na tyle, na ile będzie chciał, także nie ma biletów. Zapraszamy wszystkich, wstęp wolny, a jest okazja, żeby pomóc i posłuchać przy okazji też, myślę, sympatycznej muzyki w wykonaniu przeuroczych dzieci.